6 metrów kamienia i wapna. Ściana, której zdawało się nie byłaby w stanie zburzyć nawet sama natura. Ale Rzymianie szli. Nie dlatego, że mogli, lecz dlatego, że nie uznawali niemożliwego. Wśród ryku wiatru i huku rogów dziesiątki maszyn zbliżały się do twierdzy. Każda niczym ucieleśniona wola imperium. Gdy pierwszy cios balisty rozniósł szczyt wieży, powietrze przeszył świst, krótki jak wdech przed śmiercią. A czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaki dźwięk wydaje kamień, gdy rozrywa go siła równa uderzeniu współczesnego pocisku artyleryjskiego? Polibiusz pisał, że podczas oblężenia Amfipolis rzymscy miotacze przebijali mury o grubości trzech ludzkich wzrostów. To nie hiperbola. Archeolodzy znaleźli ślady kamiennych pocisków ważących po 80 kg, które wbiły się w mur na głębokość prawie pół metra. Te maszyny, stworzone nie do obrony, lecz do postępującego niszczenia, nazywano katapultami torsyjnymi.
W ich wnętrzu naciągano wiązki ze skręconych ścięgien wołów lub koni. Sprężysta siła zgromadzona w mięśniach zwierząt teraz działała przeciwko żywym ludziom.
Termin maszyna torsyjna pochodzi od łacińskiego torsio, skręcanie. To nie tylko mechanizm, to mięsień przekształcony w broń. Gdy jej ramię było uwalniane, energia wyzwalała się natychmiast, miotając kamienie na setki metrów. Wyobraź sobie ten moment. Upał południa, dym smoły, smar na drewnianych ramionach maszyny, naciągnięta cięciwa, huk metalu. Katapulta zamiera, jakby oddychała, a potem uderzenie. Ziemia drży, pył, kamienie, odłamki, wszystko miesza się w obłoku szarej śmierci. Jedna salwa i cała sekcja muru zamienia się w stertę pyłu. Takimi maszynami dowodził specjalny oficer, prefekt sił inżynieryjnych. Jego podwładni, balistariusze, to nie tylko żołnierze, lecz mistrzowie precyzji. Ich praca była podobna do gry z losem. Błąd w obliczeniach i pocisk rykoszetuje, niszcząc własne umocnienia.
Rzymianie mierzyli kąty za pomocą najprostszych celowników i pionów, a odległość do celu krokami, wyliczonymi tysiącami marszów. Lecz za każdym uderzeniem kryła się jeszcze jedna siła – dyscyplina. Bez niej żadna katapulta nie wytrzymałaby długich dni oblężenia. Wojownicy pracowali w słońcu, spali obok maszyn, łatali pęknięte belki, wymieniali rozciągnięte ścięgna. Smród spalenizny i krwi stawał się dla nich zapachem pracy. Rzymianie nie tylko niszczyli mury, studiowali je, niczym chirurdzy studiują ciało pacjenta. Grubość, skład zaprawy, rozmieszczenie wież – wszystko było brane pod uwagę. Czasami, aby osłabić obronę, legaci rozkazywali kopać podkopy i ustawiać maszyny na bliższych pozycjach, nawet pod wrogimi strzałami. Cezar pisał, że podczas oblężenia Alezji jego balisty działały niemal na wprost, tak blisko podeszły do galijskich umocnień.
Lecz co zmuszało tych ludzi do podchodzenia pod kamienne bloki, nie mając szansy na unik? Odpowiedź kryje się nie tylko w ich wierności imperium. Gdzieś w sercu każdej katapulty pragnienie człowieka, by udowodnić, że nic stworzonego rękami nie może oprzeć się rozumowi. I póki nad murami jeszcze kłębi się pył, a rzymscy inżynierowie pospiesznie przestawiają swoje maszyny, w powietrzu dojrzewa nowa broń. Bardziej precyzyjna, bardziej niszczycielska, niemal żywa w swojej furii. Właśnie ona przekształci oblężenie z rzemiosła w sztukę, a twierdzę w proch. Rzymianie wiedzieli, zwycięstwo w oblężeniu zaczynało się na długo przed pierwszym strzałem. Jeszcze przed podejściem legionów do wrogich murów inżynierowie, fabrykanci otrzymywali rozkazy budowania machin oblężniczych prosto w marszu. Legiony poruszały się nie tylko z bronią, ale i z piłami do drewna, kuźniami oraz wozami załadowanymi linami i brązowymi klamrami. Polibiusz pisał, że każda armia niosła ze sobą do 300 wozów z materiałami. Była to ruchoma fabryka rozciągnięta na wiele kilometrów. Gdy kolumna podchodziła do miasta, centurionowie wymierzali plac pod obóz. W pierwszej kolejności wznoszono wał i rów, za nimi namioty inżynierów. Nocą słychać było dzwonienie młotów i skrzypienie bloków. Rodziły się maszyny, które po dobie zaczną łamać mury. Tutaj rozpoczynała się praca, wymagająca takiej samej wytrzymałości jak walka. Najpotężniejsze z tych narzędzi – balista. Była to gigantyczna instalacja kuszy, miotająca kamienne pociski i żelazne bełty długości ludzkiego wzrostu. Jej ramiona, dwie skręcone wiązki ze ścięgien, były naciągane za pomocą wciągarek. Jeden szarpnięcie i pocisk wzbijał się w niebo z prędkością porównywalną z lotem kuli. Znaleziska archeologiczne w Kartaginie i Masadzie ukazują ślady trafień balist, przebijających mury o grubości do 6 metrów. Ten typ narzędzi nazywano skorpionem, skorpion. Nazwa trafna, uderzenie szybkie, śmiercionośne i precyzyjne. Przy naciąganiu dźwignie wyginały się niczym ogon owada gotowego do użądlenia. Takie maszyny wykorzystywano nie tylko do niszczenia umocnień, ale i do punktowego eliminowania obrońców na murach. Bełt skorpiona przebijał tarcze, zbroje i ciało na wylot. Aby te mechanizmy działały spójnie, legaci tworzyli całe baterie. Każda składała się z 10-15 maszyn ustawionych w linii. Dowódcy dawali sygnały flagami, aby zsynchronizować salwy. Huk przypominał nieustanny grzmot, a mury zaczynały drżeć nie tylko od uderzeń, ale i od strachu tych, którzy stali za nimi. Lecz wszystko to wymagało czasu i precyzji. Jeden zbędny obrót na skręconym ścięgnie i balista traciła moc. Jeden złamany rygiel i cały oddział ginął od eksplozji maszyny.
Cezar w swoich zapiskach wspominał, jak pod Alezją cała drużyna zginęła, gdy torsjon rozerwał się pod obciążeniem. Była to broń wymagająca szacunku i posłuszeństwa. Rzymscy inżynierowie, architekci wojny sprawdzali każdy szczegół. Liny nasączano octem i tłuszczem, aby nie wysychały na słońcu. Drewno gotowano w oleju. Metalowe elementy hartowano na miejscu, używając przenośnych pieców. Czasami nawet jeńców zmuszano do pracy przy kowadłach. Nie z litości, lecz po to, by ręce wrogów budowały ich własny koniec. Co zaskakujące, w tym również był zimny rachunek. Takie maszyny kosztowały drogo. Historycy uważają, że jedna balista kosztowała skarb państwa sumę równoważną rocznej płacy legionu. Były one chronione, przewożone w częściach, a po oblężeniu naprawiane i ponownie używane. Imperium nie mogło pozwolić sobie na utratę technologii, tylko na ich pomnażanie. Lecz maszyny to tylko część obrazu. Prawdziwa siła Rzymu tkwiła w tym, jak precyzyjnie te maszyny wpisywały się w rytm armii. Kiedy balisty strzelały, piechota poruszała się pod ich osłoną. Kiedy przez wyłom przedzierały się strzały, łucznicy odpowiadali salwą. Każde działanie, jak uderzenie serca jednego organizmu.
I póki wieże oblężnicze powoli zbliżały się do murów, przy huku bębnów i zapachu palącej się smoły, wszystko wokół stawało się areną jednego pytania. Czy ludzki rozum zdoła przewyższyć kamień wzniesiony przeciwko niemu? Rzymianie znali już odpowiedź, lecz musieli ją udowodnić na polu, gdzie każdy błąd opłacany był krwią. Pierwszy dzień oblężenia zawsze zaczynał się od ciszy. Przed świtem nad obozem unosił się zapach dziegciu i surowego drewna. Legionistów w skórzanych pancerzach naciągali liny, smarowali śruby, sprawdzali opory. Gdy słońce dotknęło horyzontu, trąby zwiastowały początek i cisza została przerwana. Gęsty huk maszyn rozniósł się po równinie, jakby sama ziemia zaczęła mówić językiem wojny. Historycy pisali, że podczas oblężenia Numancji w 133 roku przed naszą erą mury drżały pod dziesiątkami miotających instalacji. Najpierw strzelały balisty, za nimi katapulty.
W odróżnieniu od swoich torsyjnych odpowiedników, katapulta miotała nie kamienie, lecz gliniane naczynia z płonącą mieszanką lub ciężkie strzały opierzone brązem. Sam termin katapulta pochodził od greckiego kata, przeciw, i palein, rzucać. Maszyna stworzona do rzucania śmierci w twarz wrogowi. Jeden z legionistów, według Appiana, porównywał ten dźwięk do burzy. Kiedy katapulty strzelają, grzmot odpowiada im z wnętrza murów. Każdemu trafieniu towarzyszył opad gruzu i krzyki obrońców. Wiatr niósł zapach spalonej smoły i wapna.
Kamienne bloki, niegdyś gładkie i równe, teraz pękały jak sucha skóra. Rzymianie stosowali taktykę ciągłego nacisku. Uderzenia następowały co kilka minut, zmieniając kierunek, aby przeciwnik nie mógł wzmocnić słabych punktów. Katapulty ustawiano pod kątem, strzelając łukiem. Pociski spadały za mury, niszcząc dziedzińce i wewnętrzne umocnienia. Każdy strzał jak uderzenie młota w nerwy wroga.
Dowódca linii oblężniczej, legat Marek Klaudiusz Marcellus, według Liwiusza obserwował strzelanie ze wzgórza. Jego zadaniem było koordynowanie maszyn niczym dyrygent orkiestry. Kiedy dym zasnuwał pole, dawał sygnał do podnoszenia wież. Te drewniane kolosy, obite skórami i mokrym filcem, powoli posuwały się naprzód. Wewnątrz żołnierze wspinali się po drabinach, niosąc tarcze i pochodnie. Każda wieża oblężnicza to ruchoma twierdza wysokości pięciopiętrowego domu. Chroniły ją metalowe płyty i nasączone octem skóry, aby odbijać strzały z ogniem. Takie konstrukcje nazywano testudo turris, wieża żółw. Nazwa mówiła sama za siebie. Powoli, nieuchronnie zbliżała się. Pod gradem strzał na każdej wieży stał oddział balistyczny. Mały oddział 8 ludzi. Jeden ładował, dwóch naciągało, jeden celował, reszta obsługiwała mechanizm. Ich twarze pokrywała sadza. Palce lepiły się od tłuszczu, ale oczy pozostawały zimne. Dla nich nie istniała ściana, tylko cel i rachunek.
Z każdą minutą atak nasilał się. Ziemia przed twierdzą zamieniła się w równy plac, usiany odłamkami kamienia i ciałami. Kiedy część muru pękła, do wyłomu podciągnęli saperzy z hakami i łopatami. Wyrywali kamienie z muru, przekształcając pęknięcie w przejście. Lecz to była tylko pierwsza bariera. Za zewnętrznym murem często stał drugi, wyższy i grubszy. I wtedy balisty zaczynały strzelać ponownie, zmieniając kąt i wysokość. Uderzenia zlewały się w ciągły ryk. Wiatr gnał pył, zasłaniając słońce. Zdawało się, że sama natura stawia opór. Lecz maszyny kontynuowały pracę, jakby napędzane były nie paliwem, a uporem. Ci, którzy przeżyli pod tymi murami, wspominali. Hałas był tak wielki, że żołnierze przestawali słyszeć rozkazy. Orientowali się za pomocą gestów, niczym nieni. A jednak dyscyplina nie załamywała się, ponieważ każdy legionista wiedział, przed nimi nie tylko walka, lecz próba, która udowodni, że człowiek jest zdolny podporządkować sobie nawet kamień.
Póki mur pękał i walił się, w głębi obozu inżynierowie przygotowywali coś większego. Broń, która będzie w stanie przebić to, co wydawało się niezdobyte nawet dla bogów. Gdy pierwsze wyłomy zostały przebite, Rzymianie przeszli do drugiej fazy – szturmu. Był to moment, gdy żelazna dyscyplina zderzała się z chaosem.
Maszyny oblężnicze oddawały ostatnie salwy, wybijając górne części murów, aby oczyścić drogę piechocie. Pył, dym i kamienie zasłaniały słońce, a całe pole przed twierdzą zamieniało się w szare morze, gdzie słychać było tylko rozkazy centurionów i pisk lin naciągniętych do granic możliwości. Historyk Diodor pisał, że w tym momencie balisty miotały pociski z taką prędkością, że człowiek nie zdążyłby się uchylić. Kamienne pociski ważące po 80 kg przebijały mury, jak włócznia przebija ciało. Lecz maszyny kontynuowały pracę nawet po tym, jak mur się osypał. Teraz uderzały w głąb miasta, niszcząc wieże, stropy, schody. W ten sposób Rzymianie przekształcali obronę wroga w jego własną pułapkę. Na pierwszej linii wysuwano tarany oblężnicze, osłonięte ruchomymi zadaszeniami. Nazywano je winami. Były to ogromne, drewniane zadaszenia na kołach, obite skórami i wilgotnym filcem, pod którymi dziesiątki żołnierzy kołysały masywną belką z żelaznym grotem, caput bovis, głową byka. Jedno uderzenie i wapienna murarka drżała. 10 uderzeń i spod murów wylatywały kamienie niczym zęby ze starej czaszki. Gdy w wyłomie ukazał się pierwszy promień światła, trąba zwiastowała sygnał impetum, natarcie. Wojownicy ustawiali się pod sztandarem i szli naprzód, osłonięci tarczami. Ich zwarta formacja, przypominająca pancerz żółwia, nazywała się testudo. Z góry uderzały w nich kamienie, lały się wrzące płyny, lecz tarcze wytrzymywały. Drewno, metal, ciało i wola zlewały się w jedną masę. Ze szczytu zburzonego muru wrogowie miotali włócznie, toczyli w dół płonące beczki, krzyczeli, lecz Rzymianie posuwali się krok za krokiem. Każde uderzenie taranu przybliżało moment, gdy mur runie. I oto zadrżała, jakby westchnęła i runęła pod hukiem tysięcy głosów. Tacitus pisał, że w takich chwilach człowiek zapominał o strachu. Szturm zamieniał się w rytuał. Krok, wdech, uderzenie. Wszystko inne znikało. Nawet śmierć obok nie przerażała, ponieważ każdy wiedział, za jego plecami imperium, przed nim wieczność. Gdy wyłom został ostatecznie zdobyty, wieże oblężnicze ruszyły. Ich koła grzęzły w gruzach, lecz wewnętrzne wciągarki podnosiły mosty, łącząc wieże z murami. Legiony wspinały się na górę, a walka przechodziła w starcie wręcz. Kamienie, bełty z kurz i ogień traciły teraz znaczenie. Wkraczała siła rąk. Lecz nawet tutaj technika nie ustępowała. Na wieżach instalowano małe skorpiony, lekkie, miotające instalacje strzelające bełtami w atakujących.
Był to pierwowzór broni snajperskiej. Strzał i obrońca spada z muru. Dowódcy używali takich maszyn, aby oczyszczać tereny przed postępem swoich ludzi. Póki walka wrzała, na tyłach inżynierowie kontynuowali pracę. Naprawiali uszkodzone maszyny bezpośrednio na miejscu, pod osłoną skórzanych tarcz. Czasami z gruzów jednej balisty tworzono dwie, mniejsze, lecz wciąż śmiercionośne. W tym tkwiła filozofia rzymskiej armii. Niczego nie wyrzucać, wszystko przekształcać w narzędzie. Pod wieczór dym się rozwiewał. Zza murów dochodziły jęki, trzask płonących belek, upadek kamieni. Rzymianie nie świętowali. Umacniali pozycje, przenosili katapulty bliżej, przygotowując je na ewentualny kontratak. I gdy wydawało się, że wszystko się skończyło, w powietrzu ponownie unosił się zapach oleju i spalonych ścięgien. To oznaczało, że maszyny przygotowywano do nowej salwy. Ponieważ dla Rzymu szturm nigdy nie kończył się na murze, prawdziwa bitwa zawsze zaczynała się za nim. Do rana nad ruinami twierdzy unosił się siny dym. Cisza nie była już znakiem pokoju, była zmęczeniem po zniszczeniu. Lecz Rzymianie nie znali spokoju. Oblężenie nie kończyło się z upadkiem muru. Teraz należało przekształcić chaos w porządek, aby zwycięstwo miało sens. Legiony zajmowały wewnętrzne dziedzińce, a inżynierowie oglądali ruiny, sprawdzając, które maszyny można naprawić, które rozebrać. Wszystko miało wartość, nawet gruzy. Metal przetapiano, drewno suszono, ścięgna zwierząt ponownie zbierano w ciasne wiązki dla nowych torsjonów. Polibiusz pisał, że po każdym zwycięstwie Rzymianie przeprowadzali inwentaryzację maszyn. Dla nich wojna była nie tylko walką, ale i produkcją. Jeden prefekt zauważył: każdy bełt to moneta imperium. W tym przejawiała się istota rzymskiego myślenia, racjonalna, niemal bezlitosna. I w tym tkwiła ich siła. Nie tylko niszczyli miasta, uczyli się na każdym uderzeniu balisty. Jeńcy inżynierowie wroga stawali się źródłem nowych pomysłów.
Rzymianie nie wstydzili się zapożyczać. Greckie katapulty, kartagińskie wieże, egipskie tarany oblężnicze. Wszystko było przetwarzane, udoskonalane i wracało do walki. Wykopaliska archeologiczne w Numancji i Jerozolimie pokazują, jak stopniowo konstrukcje stawały się bardziej kompaktowe i precyzyjne. Maszyny, niegdyś zdolne rzucać jedynie kamienie, teraz miotały ogień. Po raz pierwszy użycie pocisków zapalających udokumentował Cezar. Pisał, że w Galii wojownicy miotali naczynia z płonącą smołą i siarką, które po uderzeniu rozrywały się, rozprzestrzeniając płomienie. Ta zasada stała się zwiastunem greckiego ognia, broni, która później zmieni wojny morskie. Technika oblężenia przekraczała granice epok. Ze sztuki niszczenia przekształcała się w naukę.
W tych zadymionych ruinach można było poczuć oddech przyszłości. Pył jeszcze nie osiadł, a w obozie już wrzała praca. Legioniści przenosili resztki balist, mistrzowie kreślili na piasku nowe plany.
W powietrzu dzwoniły młoty, niczym serce imperium bijące w rytmie mechaniki. Bo Rzym walczył nie tylko ludźmi, ale i rozumem. Tacitus pisał, że rzymscy inżynierowie traktowali maszynę jak wódz armię. Każdy szczegół – żołnierz, każdy przekrój liny – strategia. Od tego zależało życie tysięcy. W starożytnych traktatach spotyka się termin ratio belli, rozum wojny. Oznaczał on nie tylko taktyczny rachunek, lecz filozofię, gdzie umysł musi pokonać chaos. I właśnie to odróżniało Rzymian od wszystkich, których oblegali. Lecz zniszczenie miało i drugą stronę. Kiedy twierdza padała, jej mieszkańcy, wyczerpani i pokryci popiołem, wychodzili z podniesionymi rękami. Rzymianie rzadko pozostawiali mury stojące, niszczyli je do fundamentów, aby nikt nie mógł ponownie powstać przeciwko imperium. Ogień pełzał po drewnianych dachach, padały posągi bogów, a pył wzniecony oblężeniem mieszał się z dymem świątyń. Tak rodziła się cisza, nie pokój, lecz pustka.
Jednakże w tym mroku dojrzewała i nowa era inżynieryjnego geniuszu. Te same zasady, które łamały mury, później budowały akwedukty, mosty i łuki. Siła torsyjna, niegdyś miotająca kamienie, zaczęła być wykorzystywana w wciągarkach budowlanych. Rzymska maszyna oblężnicza była praprzodkiem nie tylko artylerii, ale i całej mechaniki nowożytnej. Nawet Leonardo da Vinci 1500 lat później będzie kreślił balisty, powtarzając zasady wywiedzione przez Cezara i Witruwiusza. A jednak im bardziej Rzym doskonalił technikę, tym bardziej od niej zależał. Imperium zbudowane na mechanizmach nie zauważyło, jak samo stało się częścią ogromnej maszyny, sztywnej, racjonalnej, lecz wrażliwej. Kiedy przyszli barbarzyńcy, nie mieli katapult, za to mieli siłę, przeciwko której żelazo nie pomaga. Rozpaczliwą wiarę, że można zniszczyć wszystko, nawet niezwyciężone.
I kiedy w IV wieku po Chrystusie ostatni rzymscy inżynierowie zapisywali rozmiary swoich balist, prawdopodobnie już czuli, że ich czas przemija. Lecz maszyny, które kiedyś nauczyły człowieka łamać kamień, pozostaną z nim na zawsze. Ponieważ tam, gdzie człowiek szuka sposobu na przebicie muru, nieuchronnie staje się trochę Rzymianinem. A przecież pytanie zadane na początku pozostaje otwarte. Co jest silniejsze? Ludzki rozum, który tworzy zniszczenie,
Czy wola, która zmusza go do kontynuowania, nawet gdy wokół same ruiny? Wszystko, co pozostało z muru, to stos kamieni i cień pyłu, powoli osiadającego na ziemi. Lecz historia rzymskich machin oblężniczych nie kończyła się na popiele. Wręcz przeciwnie. Właśnie po każdej zburzonej twierdzy imperium stawało się mądrzejsze, precyzyjniejsze, bardziej racjonalne. Rzym nie tylko podbijał, on systematyzował samo pojęcie wojny. I tam, gdzie inni widzieli chaos, Rzymianie widzieli prawidłowość.
Po oblężeniu miasta Gergowia, gdzie Cezar poniósł rzadką porażkę, kazał zrewidować cały system wsparcia inżynieryjnego. Maszyny stały się lżejsze, ich ramy bardziej mobilne, a wiązki torsyjne wymieniano przy pierwszych oznakach zużycia. Witruwiusz, architekt i inżynier, opisywał, jak doświadczenie inżynierów bojowych przekształcało się w zbiór zasad. Odległość między osiami balisty, proporcje ramion, optymalny kąt strzału. Każde zwycięstwo i każda porażka były zapisywane, jak linijka w księdze rozumu imperium. Balista stała się nie tylko bronią, stała się symbolem władzy. Na płaskorzeźbach kolumny Trajana można zobaczyć rzymskich artylerzystów pracujących pod murami Dacji. Tam precyzja, dokładność, zimna pewność. Imperium przekształciło zniszczenie w rzemiosło. Doprowadziło je do perfekcji, gdzie nawet chaos podlegał geometrii. Lecz jeśli spojrzeć głębiej, za mechanizmy, formuły i dzwonienie metalu, można dostrzec coś więcej.
Rzymscy inżynierowie tworzyli nie tylko broń, ale i zasadę. Każdą przeszkodę można obliczyć, każdy kamień pokonać rozumem. Właśnie ta idea przetrwała wieki, rodząc nie tylko armaty i katapulty, ale i mosty, teleskopy, maszyny parowe. Wszystko zaczęło się od tych, którzy próbowali przebić 6 metrów kamienia. Znaleziska archeologiczne potwierdzają, po każdej kampanii części machin oblężniczych były starannie przechowywane. W wykopaliskach Masady znaleziono fragmenty balist, które po prawie 2000 lat wciąż zachowały ślady brązowych mocowań. To oznacza, że każda maszyna miała swój paszport, swoją historię. Podróżowała z legionami z prowincji do prowincji. Nie tylko je budowano, one żyły razem z armią. Lecz za tą genialną mechaniką stali ludzie. Ci, którzy ryzykowali podnoszenie lin pod ostrzałem, którzy stali pod murami, gdy spadały na nich kamienne bloki. Żołnierze inżynierowie, których imiona nie dotarły do nas, byli prawdziwymi bohaterami tej wojny z materią.
Wiedzieli, jak brzmi uderzenie, gdy 80 kg kamienia wbija się w mur. Wiedzieli, jak pachnie lina nasączona krwią i octem. Wiedzieli, że zwycięstwo to nie głośna sława, a skrzyp bloków i zapach spalenizny. Jedno ze starożytnych źródeł pisze, że Rzymianie traktowali oblężenie jak operację medyczną. Lekarze wojny rozcinali tkanki murów, aż miasto się poddawało. Wszystko, czego nie można było wyleczyć, usuwano. Ta metafora wydaje się przerażająco trafna. Przecież Rzym leczył świat ogniem i żelazem, lecz w końcu zaraził się własnym pragnieniem kontroli. Kiedy imperium osłabło, jego wrogowie przejęli to, co kiedyś uczyniło Rzym niezwyciężonym. Bizantyjczycy stworzyli nowe wersje katapult i skorpionów, a później kusze i trebusze. Nawet w średniowieczu, 1000 lat po upadku Rzymu, inżynierowie nadal mierzyli siłę naciągu i długość ramion według tych samych zasad co Witruwiusz. Rzym umarł, lecz jego mechaniczna dusza nadal żyła w każdym zamku, w każdym kamieniu obalonym pod naporem człowieka. W końcu pytanie pozostaje nie w maszynach, a w nas. Przecież kiedy Rzymianie przebijali te 6-metrowe mury, walczyli nie tylko z kamieniem, ale i z granicami ludzkiej wyobraźni. Udowadniali, że myśl może stać się bronią, że idea jest zdolna burzyć miasta. I w tym ich wielkość i ich przekleństwo. Tacitus pisał: wszystko, co człowiek tworzy, kiedyś obróci się przeciwko niemu. W tych słowach los imperium. Maszyny, które stworzyły Rzym, stały się symbolem jego pychy. Nauczyły ludzkość niszczyć, ale i pokazały cenę rozumu bez miary. I kiedy ostatnie balisty zamilkły, ich echo jeszcze długo odbijało się w umysłach, jako przypomnienie, że nawet doskonałość może stać się zgubą. A jednak, gdy patrzy się na kamienne pociski znalezione w wykopaliskach czy na rysunki Witruwiusza, odczuwa się nie przerażenie, a podziw, ponieważ to świadectwo ludzkiej woli. Woli, która nie poddaje się przed niemożliwym. I teraz, wiedząc, jak te rzymskie maszyny łamały mury o grubości 6 metrów, pozostaje tylko zapytać siebie, co dzisiaj jest twoją ścianą, ta, którą uważasz za nieprzebijalną. Przecież wszystko, co potrzeba, aby ją zburzyć, to rozum, dyscyplina i krok naprzód. Tak samo jak 2000 lecia temu, kiedy pod hukiem balist i trzaskiem kamienia Rzymianie dowodzili całemu światu, że granice istnieją tylko dopóty, dopóki ktoś nie zdecyduje się ich zburzyć.